Spółka GoodMills Polska pojawiła się na terenie powiatu sępoleńskiego prawie 6 lat temu, kiedy to w sierpniu 2009 roku zakupiła istniejący już młyn w Dużej Cerkwicy. W 2012 roku władze koncernu podjęły decyzję o rozbudowie istniejącego młyna. Od tego czasu GoodMills Polska zainwestował na terenie powiatu sępoleńskiego ponad 30 milionów złotych. Przede wszystkim ostatnie 4 lata to duży rozwój firmy i zakładów Dużej Cerkwicy. Rozbudowano halę magazynową, uruchomiono dwie automatyczne linie do pakowania mąki w worki i w opakowania detaliczne. Wykonano także szereg prac modernizacyjnych. Zakres prowadzonych inwestycji związany był także z budową parkingów i kanalizacji deszczowej oraz przebudową młyna zabytkowego. Rozbudowa zakładu oznaczała także rozpoczęcie przemiału żyta. Pojawił się również nowy elewator z punktem przyjęć zboża o wydajności 100 ton na godzinę.
Cały młyn jest skomputeryzowany, zainstalowano w nim najnowsze i co za tym idzie także najlepsze maszyny, urządzenia i komputery. Od kontroli jakości poprzez proces produkcji aż do produktu końcowego. Produktu, który wszyscy znamy i używamy na co dzień.
Dla firmy GoodMills Polska Spółka z o.o. Zakład Produkcyjny Młyn Kamionka za wybitne osiągnięcia na polu działalności gospodarczej w powiecie sępoleńskim, za przedsiębiorczość, wizję i pasję oraz za skuteczne zarządzanie. Dziękując za Państwa działalność na rzecz rozwoju naszego powiatu, życzę dalszych sukcesów zawodowych, szerokich perspektyw rozwoju oraz wytrwałości w realizacji zamierzeń. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję serdecznie. Panie dyrektorze, gratuluję panu.
Proszę pogratulować również panu prezesowi oraz całej załodze.
Zdecydowanie gratulacje w załodze zakładu.
Dalszych sukcesów.
Dziękuję.
Proszę, proszę bardzo.
5 minut dla fotoreporterów.
Wszystkiego najlepszego. Proszę o przekazanie pracownikom, bo oni tworzą przede wszystkim tą firmę i prezesowi.
Zdecydowanie tak. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Panie starosto, panie dyrektorze, chciałem pogratulować firmy, a przede wszystkim, co mogę powiedzieć, przede wszystkim bardzo trudny teren, w którym żeście budowali. Zrobiliście to zgodnie ze sztuką budowlaną, jestem pełen dla was podziwu. A na dodatek chciałbym serdecznie panu dyrektorowi podziękować, że wspólnie z starostwem, gminą, żeśmy rozwiązali problem parkingów i bezpieczeństwa dzieci, które tam przemieszczają się do szkoły. Także gratuluję serdecznie. Jesteście, co mogę podkreślić, perełką w gminie Kamień i zawsze z uwagą, gdy przyjeżdżam, spoglądam na tą firmę i patrzę, jak się fajnie rozwijacie. I tego wam dalej życzę, żebyście dalej się rozwijali, tak jak teraz. Dziękuję bardzo.
Dwa słowa?
Ja również chciałbym pogratulować w imieniu własnym, jak i Rady mojej w Kamieniu, żeby dobra współpraca się układała między rolnikami. Tutaj też taka prośba była, żeby to wspomnieć o tym. Także dziękuję bardzo.
Mąka Basia jest super.
Czy pan dyrektor chciałby
Szanowni Państwo, z nieskrywaną satysfakcją przyjęliśmy jako zarząd firmy GoodMills Polska i tutaj moja osoba jako reprezentant tej firmy na terenie powiatu tą nagrodę. Uwarunkowania formalno-prawne, o których wspomniał tutaj pan burmistrz, wszyscy poznaliśmy. Tutaj na tej sali widzę mnóstwo osób, które przez te 6 lat poznaliśmy. To, że Młyn Kamionka wciąż na tym terenie będzie funkcjonował, zatrudniając 52 osoby, a współpracując z wieloma osobami dodatkowymi, również rolnikami, to już jest fakt. O historii młyna dowiedzieliście się Państwo więcej w filmie reklamowym, również też o naszym sztandarowym wyrobie, czyli o mące Basia, bo podejrzewam, że nie wszyscy Państwo wiedzieliście, że Basia jest produkowana na terenie powiatu. Tak. Ja wspominam o tych uwarunkowaniach trudnych, dlatego że wiele się mówi w Polsce o przedsiębiorczości i wiele się mówi, natomiast tutaj właśnie dzięki dobrej współpracy, za którą dziękuję tutaj panie starosto, panie Wojtku, te wszystkie uwarunkowania udało się pokonać i tak jak jest w herbie Sępólna młyn, to by pozostał jak najdłużej. <laughs> A dodam jeszcze, że już zaczyna nam brakować mąki. <laughs> Dziękuję za nagrodę.